Nie! No nie! Pizda! No nie! No kretyn! Wyjebane mam!
No Skowroński!
Ale kretyn. I się rozjebał.
Co się stało?
Pierdolę ci, kurwa.
Tak przypomnę, to jest kierowca wielu próba.
Nie! Rozjebał mnie, rozjebał mnie. Nie, ja pierdolę.
Ależ kapitalna walka, Skowron i Gorro.
I tam z tyłu już się czai przyczajony tygrys, ukryty smok Skowron.
Jest! Come on!
Zero. Skowron będzie atakował Ozira. Skowron atakuje Ozira. To jest ten moment, żeby...
Skowron, to jest Skowron 2-0.
Proszę państwa, podium. <laughs> Podium. To już mem się skończył.
11.
Chłopie, 4000 do mnie.
<laughs>
Kurwa, ja nie wiem, jak ty to wyliczyłeś. <laughs> Ja naprawdę nie wiem. Zajebiście to wyliczyłeś. No.
Ale powiem ci, że jeszcze zdążę zrobić kolejnego lapa.
Nie Ja nie wierzę, już pierdolę.
Także ja go zacznę. I ja go zacznę i zobaczymy, jaka będzie delta.
Mhm. Brawo, brawo.
<laughs>
Brawo, brawo, dobrze.
Odpuściłem przed, bo nie wiedziałem jak.
Dobrze, dobrze. Bogin może... Chociaż nie wiem, czy Bogin, bo... Nie no, Bogin to idealnie się wstrzeli. A, nie strzeli się, nie wstrzeli się! Będzie za mną. 15!
Co jest?
Nie wstrzelił się. A Biceps cię przegoni, on będzie w dziesiątce. Trzeci, czwarty!
Aj. No dobra, no. No dobra.
Bogi. Nie zjebmy tego. Ale widziałeś, jaka jest pogoda wyścigu? Bo ja nie widziałem.
Początek jest deszcz. No, <laughs> sorry, początek jest pochmurny. <laughs> A jakby był deszcz, to by nie było za ciekawie.
<laughs> No.
Nie no, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
Kres ma desynchron. Nie wiem, utknąłem. Jezu, co tam się stało? Ej, widziałeś to?
Nie.
Nie wiem, Pras ma takie desynchro, że wyleciał z toru. O ja, poleciał. Za nami bogi na twardych. Dawaj, musisz się trzymać ich.
Trzymaj Bogina jak najdłużej.
No, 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 no. To przypał.
No, przypał.
Dobra.
Okay, focus. We need to stay on form.
Ile ci do następnego?
Dwie.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Dobra, zjechałem.
We're catching the car ahead, but be aware that these tyres need to last till the end of the race. The car behind is dropping back. We're seeing a gap form. Good, good job. Nice overtake.
Ile ci zabrakło?
Gdybym nie miał kar, to bym był trzeci, nie?
Ale ładne punkty mamy.
No. Ładnie. Kurde, no dobre tempo miałeś, że trudno mi było tobie uciec.
Mm.
Ładnie.
Lubię ten team. Szkoda, że <laughs> niczym nie wyprzedziłem. Dobre tempo. Dobre. Mercedesy bez kary, ja pierdolę. <laughs> Ale Kruty musiał wyprzedzić go na ostatnim kółku. Nie były wesoło. Idziemy do nich czy coś?
Nie, ja tam będę leciał.
Lecisz. A dokąd?